Siema, z tej strony PyroDzejson. Dzisiaj nietypowy filmik, bo pokażę Wam wszystko, co aktualnie posiadam. Na pierwszy rzut idzie wyrzutnia Wizerion 36 strzałów od Triplexa 25 mm. Drugą wyrzutnią jest Thunder Bomb od Surexa 25 strzałów 20 mm. Wyrzutnia Top 25 strzałów, kaliber 20 mm oczywiście. Wyrzutnia Ring 9 strzałów 20 mm. Wyrzutnia TW17 od Tomaszka 16 strzałów 20 mm. Wyrzutnia Amazing Spider 25 strzałów 18 mm od SR Pyro. Wyrzutnia Big Bang Mars od Jorge 16 strzałów 20 mm. I ostatnią kostką jest Double Tap od Happy Family 30 mm 19 strzałów 2017 rok produkcji 340 gram neku. Następnie idą petardy, czyli taki koszyczek różnych totalnie petard. Najczęściej z testów. Petardy Super Corsarz od Komety, 2 razy C4 Mini od Pyromaxa, RC trójeczki od Pyromaxa, Pico Pirat RC1, Grom 1 i Grom 2 od Triplexa, petardy Boom Boom, dobrze znane od Tomaszka, NWP, Super petarda od Triplexa, FP trójki od Jorge, czerwone bomby, Dumbumy 2G, Bravo XL, kolejne Dumbumy, FP trójki Penger, Delovorana od Klaska, C4, Zumbumy, Heliumy od Magic Time'a, takie China Bolery, Dumbuls Silver oraz Black, Achtungi, Crazy Bulldogi, mini bomby oraz mini Dumbum, Dumbum Middle, Piratki, PP1 od Magic Time'a, petardy Żuk, dobrze znane, 2 razy JC05, Crazy Roboty, Achtungi XS2 od Hestii, Double Pirat, FP3 New Edition, jakieś tam karabinki, Srebrna Piratka, tam inne od Hestii, Mini Pirat od Surexa, petardy NWP oczywiście, na siarekę, motylki od SR Pyro, Flying Banger, jakieś tam Dum Boom Crackling, inne szmery, bajery do testów od ziomeczka. Teraz polecimy sobie już z ostatnimi rzeczami, czyli są to rakiety. Rakiety Thunder od Pyromaxa, hukowe, rakiety Funbox, Rocket Parade, Paradise, czy jakoś tak. Zestaw rakiet Merkury od Triplexa oraz ostatni zestaw rakiet Top 10 od Jorge, kod produktu JR10. I chciałem od razu przeprosić, że nie podawałem cen, ani szczególnie nie opisywałem produktu, lecz po prostu by mi <laughs> 10 minut zabrakło, żeby wszystko po kolei opisywać.
Same petardy, jakieś tam rakiety, wyrzutnie. Nie jest to jakoś <laughs> ładnie poukładane, ale na szybko, bo trochę wyciągania było. U góry rakietki. No i tak się na razie wszystko prezentuje. Na pewno jeszcze coś dojdzie. Oczywiście są tutaj rzeczy od Kamila z Discorda oraz naprawdę bardzo dużo rzeczy od Biegun Fajerwerki, za co jeszcze raz naprawdę dzięki. Zapraszam do nich na sklep www.biegunfajerwerki.pl. Z kodem JSON15 macie minus 15% zniżki na zakupy. Także zapraszam i nara.